No i mamy w sumie czwarty Elite Trainer Box. Um, Poketrader E U. Błyskawiczna dostawa. Super dropy. Cóż, no nie wiem, czy można go bardziej zareklamować. Um, co prawda, no, no nie wiem, co od innych przyjdzie, tak? No bo jak gdyby jeszcze nie doszło. No taka sytuacja, nie? Ale jeżeli przyjdzie od innych, to oczywiście też wspomnę od kogo, kiedy przyszło. Mogę, jak chcecie, też wspomnieć, kiedy było zamówienie. Chociaż chyba oni by nie chcieli, żebym wspominał, kiedy u nich zamawiałem, a kiedy mi przysłali, nie? <laughs> Ale nie bądźmy złośliwi, nie ich wina przecież. No dobra. Także zobaczymy, słuchajcie, co tu. Czy mamy to, co być powinno. No zobaczcie, kurczę, też są boostery w środku. No jaka niespodzianka. Zmieściły się, zdążyli włożyć. Kurczę. Jak to tak może być, że już są? No. Słuchajcie, w każdym Elite Trainer Boxie, jak do tej pory, zauważyłem, że jest jeden naprawdę grubszy booster. I tu jest podobnie, więc ja od razu tego, te, no te dwa mi tak się wydają grubsze. Dobra. To taka, taki śmiech, bo to oczywiście może być kompletny przypadek. Ale, ale mam wrażenie, że tu coś będzie. <laughs> No, na przykład energia na dzień dobry. Mamy Ekansa, Cubona, Vulpixa, Caterpie, Taurosa, Kadabrę, Ivysaura, Firaroa, Nidorinę i Nidokinga. No dobra. Może bez super strzału, ale jest energia. Czyli tutaj może być coś bardziej pozytywnego. Uwaga. Klasyk. Klasyk. Krabby, Sandshrew, Seal, Doduo, Slowbro, Machoke, Dewgong, Weepinbell, Ekans, Mrrrr. Ja, no to takie chłopaki wyszły z tego boosterka. A z tego tutaj Bardzo fajne jest u Poketradera to, że on stara się nie, nie robić preorderów. U niego po prostu, jeżeli wchodzi na sklep, to po prostu jest i możesz natychmiast zamówić, dostaniesz również błyskawicznie, InPostem wysyła. No oczywiście w okresie świątecznym to wszyscy mają ten sam problem. InPost ma za mało ludzi, ale tak w normalnym trybie. Yeah, Daisy! Huhu. Szczerze powiedziawszy, miałem ochotę ją wydropić, bo trafiła mi się właśnie w poprzednim ta taka zwykła, bulkowa i stwierdziłem, że to ma szansę na waifu. Ma szansę na waifu. A jak wiecie, waifu to przyszłościowy temat. Hmm, dużo mroku w, tej, w tym booster boxie. Elite Trainer boxie. Mm-hmm. mister Mime w rewersie. Jaka sytuacja! Jaka sytuacja! Słuchajcie, no, <laughs> przepraszam, ale ja to muszę zatrzymać na chwilę. Słuchajcie, e, mało, że laska, której szukałem, którą chciałem zrobić as soon as possible, to jeszcze złota mewka X. Wiecie, e, no to jak gdyby są Charizardy, a my mamy tutaj mewkę i mewka jednak robi swoją robotę najlepiej. Bardzo mi się podoba ten zestaw. Serdeczne dzięki Poketrader. Jak widzisz, mewka jest. <laughs> Tak jak dziś rozmawialiśmy. Także nie ma, że boli. Dropi, dropi. A jak ktoś chce, żeby mu wydropiło, to poketrader kropka e u i po prostu dogadajcie się z chłopakiem. Przyjmuję przelewy, płatności kartą. Prze- za chwilę będą, a na tą chwilę można mu nawet, słuchajcie, Revolutem przelew zrobić, wiecie, taka sytuacja. <clears throat> Także y, bardzo bogaty Elite Trainer Box chciałem zauważyć. Y, to jest cały czas ten sam Elite Trainer Box. Tutaj nie otworzyłem po cichu kolejnego za plecami, także <laughs> jest ciekawie. Koffing, Tangela, Grimer, Psyduck, Poliwrath, Pidgeot, Omanyte, Persian, Clefable i Starmie.
Swoją drogą ciekawe, kiedy mi dojdzie Elite. To znaczy ten, nie Elite, tylko Ultra Mew. Zamówiłem tym razem jedną sztukę, nie jak Charizarda cztery czy trzy. Zobaczymy, ale chciałbym. <laughs> Ej! Co to za zaglądanie do boosterów i przekładanie kart? Nie robi się tak. No. Lapras się odwrócił, dobra. Parasele, Giovanni Charisma, Vileplume, Bellsprout, Dragonite, Holo, Subcio. No to Dragonite wcale popularny nie jest. Uwaga. Lecimy Final Countdown. Już przedostatni booster. Hmm. Haha. Żeby, żeby nie było, że jest wąsko, nie? No to te dwie energie na, boost, na Elite Trainer Boxa są. Tentacruel, Rattata, Poliwrath, Kakuna, Hitmonchan, Seaking, Butter, Farfetch, Slowbro i Vaporeon. Okej. No wiecie co, to wychodzi na to, że już wszystkie ewolucje mam z książeczki, jeżeli chodzi o Eevee. A, może nie we wszystkich chyba opcjach, bo nie, nie, nie wszystkie rewersy, ale... Ach, to tam. Niech sobie chłopak dmuchnie. Hehe. Pikachu, Farfetch'd, Old Amber, Pidgeotto, Rapidash, Nidorina, Raticate, Arcane, Poliwag i Jelton. Dobra, słuchajcie. Te dropy, jeden Elite Box, także no nic dodać, nic ująć, słuchajcie, no, zapraszam do nowego sklepu, a dropy pierwszej klasy, serdecznie polecam. Dzięki i do następnego.